Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję oraz omówienie zasad gry Nova Luna. Dlaczego wydaje się być nieco bardziej podekscytowany niż dotychczas? Ponieważ na nasz rynek wkracza nowy gracz i to nie byle jaki gracz. W sensie Lucky Duck Games jest wydawnictwem, które już funkcjonuje od jakiegoś czasu. Wydało gry typu Vikings Gone Wild, wydało parę innych gier przez Kickstartera, Time of Legends, Destinies, które są wydawane, były wydane w języku angielskim. Przy czym Lucky Duck Games nie jest wydawnictwem angielskim, to jest wydawnictwo polsko-francuskie, o ile się nie mylę, więc były tam już jakby obecne osoby, jakby była dosyć silna, bym nazwał to, polska reprezentacja wewnątrz tego wydawnictwa. Filip Miłuński, wiem, że chyba tam się zatrudnił na stałe, ponownie nie jestem w 100% pewien tej informacji, ale pamiętam, że na jakimś konwencie go widziałem właśnie, jak tam prezentował nie tylko swoją grę, bo wiem, że jakoś swoją grę chyba też wydał przez Lucky Duck Games. Ale powiem szczerze, mi się gry Lucky Ducków bardzo podobają. Kroniki Zbrodni przecież, no kurczę, pieczone, no. No wiecie, no mówię, nas może Kroniki Zbrodni jakoś tak bardzo nie zachwyciły, no ale nie sposób nie docenić tego, ile ta gra, jaką popularność ta gra zdobyła, jak dobrze się przyjęła na rynku i tak dalej. Więc dla mnie to było naprawdę, po pierwsze czułem taką dumę, że przy wydawnictwie, o którym się tak dużo mówi na zagranicą, o którym się tak dobrze mówi za granicą, które robi się tak popularne, że w takim wydawnictwie jest silna polska reprezentacja. To był taki powód do dumy dla mnie i mało tego, sprawiło to, że naprawdę pilnie obserwowałem każde nowe tytuły, które wychodziły ze stajni Lucky Ducków i dalej czekam, tak? Time of Legends Destinies było jedną z gier, na które bardzo czekałem w tym roku, no niestety już wiem, że się w tym roku nie ukaże. No a teraz Lucky Duck stwierdziło, że chciałoby u siebie troszkę podziałać, na swoim podwórku. Dokładnie, Lucky Duck Games wystartowało z polskim ramieniem swojego wydawnictwa, gdzie wydaje gry po polsku. I teraz tak, nie tylko swoje gry, będzie ściągało na licencji gry z zagranicy od innych wydawców. I jednym z pierwszych dwóch takich tytułów jest Nova Luna. Nowa gra Uwe Rosenberga. Uwe Rosenberg ma, widzę, dwa takie jakby bieguny, ma takie na zasadzie, że walnijmy grę, której po prostu rozmiar i ilość komponentów od swojej wagi złamie stół, i drugi taką grę, gdzie w sumie ośmioletnie dziecko sobie z nią poradzi. Takie <laughs> widzę dwa bieguny. To jest gra z tego drugiego biegunu, z tego prostszego biegunu, tak? Czyli znowu Uwe Rosenberg po takich grach jak chociażby Patchwork, w sumie moim zdaniem nawet Reykholt, które są bardzo, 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 bardzo prostymi grami. Na razie odpoczął od Nusfjord, dobrze mówię, nie wiem, od Uczty dla Odyna. No znowu postanowił odpocząć, zrobił taką nową Lunę.
Teraz tak. I jest ta gra na tyle prosta, że moim zdaniem nie ma... Aha, wydawnictwo Lucky Duck Games Polska oczywiście przesłało mi tę grę do recenzji, za co bardzo dziękuję. Nie ma sensu robić osobnej wideoinstrukcji, zasady są na tyle proste, że wytłumaczę je zgrabnie teraz. Przejdźmy do omówienia zasad, potem wrócimy na górę i powiem, co ja sądzę o samej grze. Moi drodzy, w grze Nova Luna bierzecie planszę księżyca, bierzecie jedną figurkę, jego figurkę księżyca, umieszczacie ją nad tym oto polem złotym. Każdy gracz wybiera sobie kolor i dobiera wszystkie drewniane znaczniki w tym kolorze. Następnie wszystkie płytki księżyca tasujecie i układacie w ileś tam stosów, ile potrzebujecie. Następnie losowo, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, idziecie od tego, jakby tutaj układacie je odkryte w tych oto miejscach. Dodatkowo ustawiacie wasze znaczniki tutaj, żeby ustalić, kto będzie pierwszy. Pierwsza osoba będzie ta na górze. Teraz w jakiej kolejności, zanim Wam pokażę, o co chodzi z płytkami, to najpierw Wam powiem, jaka jest ogólna struktura rozgrywki. Idziecie, zawsze, to nie ma takiej określonej kolejności, że zawsze ktoś jest pierwszy, ktoś jest czasami zawsze drugi. Nie. Tutaj jest tak, że zawsze osoba najdalej z tyłu na tej planszy, na której się będzie przemieszczać tymi znacznikami w ten sposób, osoba najdalej z tyłu wykonuje akcję pierwsza. Następnie, jeżeli najdalej z tyłu na polu najbardziej oddalonym znajdują się dwa krążki, no to ten krążek, który jest u góry, wykonuje, właściciel krążka, który jest u góry, wykonuje akcję pierwszy. No i teraz tak. W swojej kolejce, czyli jak jest wasza kolej, co robicie wy? Wy musicie dobrać jedną płytkę. Teraz, którą płytkę możecie dobrać? Patrzycie, gdzie jest księżyc i macie dostęp do trzech płytek od księżyca zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jeżeli są tu po drodze jakieś puste miejsca, ignorujecie je. Co oznacza, że na przykład w tym wypadku miałbym, gdyby była moja kolej, mam dostęp do tej płytki, tej albo tej. Jeżeli jest taka sytuacja, to tej, tej i tej. Teraz tę płytkę biorę i umieszczam ją u siebie. Po co miałbym to zrobić? Żeby móc wykonać zadania z tych płytek oraz innych, które mam już u siebie. Teraz jak dobierzecie płytkę, to bierzecie swój znacznik i przemieszczacie go o tyle pól, ile tutaj widzicie. Czy na przykład jeżeli ja gram białymi, to wówczas przemieszczam o 5 pól. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I umieszczam go tutaj. Biorę teraz tę płytkę i układam ją u siebie. Po co miałbym to robić? Musicie zadbać, żeby mieć wokoło siebie wystarczająco dużo miejsca, ponieważ będziecie dokładać, za każdym razem jak dobieracie płytkę, musicie ją od razu gdzieś u siebie umieścić. Teraz umieszczacie je na pierwszą oczywiście umieszczacie po prostu przed sobą, natomiast każdą kolejną umieszczacie tak, żeby sąsiadowała którąś ścianą z już położoną wcześniej płytką, tak? Nigdy nie po skosie, zawsze w ten sposób. I za sąsiadujące płytki, co jest ważne, zawsze się uważa płytki, które się dotykają bokami, również nie po przekątnej.
No i teraz słuchajcie, o co chodzi? Na płytkach macie tak zwane zadania. Zadania znajdują się tutaj. Teraz, żeby wykonać zadanie, musicie do płytki z zadaniem muszą przylegać płytki w kolorze, które widzimy tutaj w zadaniu. Czyli na przykład, jak ja bym chciał wykonać zadanie stąd, to jest akurat proste zadanie, musiałbym obok tej płytki dokładnie umieścić jedną taką płytkę i wówczas wykonałem to zadanie, ponieważ położyłem jedną żółtą. Ponieważ wykonałem zadanie, umieszczam swój znacznik na tym oto tutaj właśnie zadaniu. No dobrze, no i teraz zobaczmy, jakie jeszcze mamy opcje. Zwróćcie uwagę, że na przykład załóżmy tutaj, zróbmy jakieś takie może lekkie oszukanie. Na przykład załóżmy, że mamy taką sytuację, tak? No i teraz zobaczcie, można by sobie pomyśleć, że chciałbym wykonać to zadanie. No to tylko pytanie, jak ja mam je wykonać, tak? Tu są cztery ewidentnie płytki żółte, czyli muszę do tej płytki podłączyć cztery żółte płytki. Bo co jest ważne, sama płytka, na której znajduje się zadanie, nigdy nie może być uznawana, nie może być liczona do wykonania zadania, tak? Więc niestety te płytki muszę mieć osobne jakieś. No i fajnie, jedną dołożyłem, no ale dołożę jeszcze jedną tu, jeszcze jedną tu, jak uda mi się je zdobyć. No ale to będą trzy, tak? Gdzie mam dołożyć czwartą, żeby móc wykonać to zadanie? Otóż, jeżeli stworzycie taki ciąg jakby płytek o tym samym kolorze, podłączone do płytki, na której właśnie jest zadanie, które właśnie próbujecie wykonać, to to wówczas się liczy. Czyli na przykład wykonaliśmy to zadanie, ponieważ do tej płytki podłączyliśmy cztery sąsiadujące ze sobą i one mogą sąsiadować ze sobą również tak na przykład, tak? Tutaj nie ma jakiejś takiej reguły, muszą po prostu sąsiadować. Do tej płytki podłączyliśmy cztery sąsiadujące ze sobą żółte płytki. W związku z tym wykonałem to zadanie. I w ten sposób gracie, słuchajcie, dokładacie płytki. Sam jak dokładacie, to oczywiście nie musicie dokładać do płytki o tym samym kolorze, tylko pamiętajcie o tej zasadzie, żeby móc sobie te punkty zdobywać. I to jest wszystko. Kto wygrywa? Wygrywa ten gracz, który jako pierwszy położy wszystkie swoje znaczniki na zadaniach, na tych płytkach, które ma przed sobą. Jeżeli wyczerpią się wszystkie płytki do tego czasu, no to wówczas wygrywa ten gracz, który ma mniej takich oto drewnianych żetonów. I to jest wszystko, moi drodzy. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, a póki co wracamy do recenzji. Pamiętajcie, bo nie wiem, czy o tym wspominałem, że jak zabierzemy kafelek, to musicie w jego miejsce przesunąć ten księżyc. I teraz znowu od tego księżyca trzy kafelki, idąc w przód, pomijając puste miejsca, są dostępne dla Was do wyboru.
Pamiętajcie, znacznik przesuwamy o tyle pól, ile jest na tym kafelku, który wzięliśmy, a księżyc trafia na miejsce, z którego właśnie zabraliśmy kafelek. Taka przypominajka. No dobrze, moi drodzy, a więc informacje pudełkowe 8+, tak jak mówiłem, <laughs> 8+, tak, to jest coś, z czym 8-latek moim zdaniem sobie na spokojnie poradzi. Nie widzę tu żadnego przekłamania. 30 minut. Tak, myślę, że tak. Od 1 do 4 graczy. Nie testowałem trybu solo, aczkolwiek wiadomo, bardzo mi się podoba, że jest, bardzo pochwalam tryby solo w grach. Mówię, często, gęsto w naszych życiach zdarzają się sytuacje, gdzie bardzo pilnie czujemy taką potrzebę zagrania w coś, a nie mamy kompanów, więc wariant solo wtedy ratuje. Jeśli chodzi o max, to gra się dobrze skaluje, jest troszkę miejsca na stole potrzebne, jak to sobie gracze rozkładają, ale też bez przesady, to nie jest jakiś dramatyczny stołopożeracz, więc moim zdaniem skaluje się zupełnie w porządku. Ona jest tutaj taka mała, prosta, dobrze mi się w nią gra na dwie osoby. Najlepiej chyba tak, ale to mówię, to nie ma jakiegoś konkretnego powodu, taki mój osobisty tutaj bardziej gust się uruchamia. Co do samej gry, no powiem Wam tak, podoba mi się, to jest dobra gra. To jest taka gra z gatunku takich abstrakcyjnych. Aha, wykonanie jeszcze, przepraszam. Wykonanie jest poprawne. Nic super wyjątkowego, ale nic złego. No ta gra była prosta w założeniu i na to, co chcieli tą grą osiągnąć, moim zdaniem się im udało przekazać to jakoś w wykonaniu. Jest czytelne, jest ładne. Mówię, żadnego szału tu może nie ma, ale podoba mi się, tak? Jest dobrze. Sama gra, też bym dokładnie w sumie mógł to samo powiedzieć. Szału nie ma, jest dobrze. To jest gra z tego gatunku takich gier abstrakcyjnych, tak? Gdzie mamy jakieś tam kształty, jakieś wzorki, układamy sobie to właśnie tworzymy jakieś układy przed sobą i w zależności od tego, jaki układ, jak dopasujemy do siebie pewne elementy, to tyle punktów dostaniemy na koniec gry. To jest jedna z tego typu gier i te gry są bardzo popularne. Azul, Riff, Zamek Smoków, to jakby, no mówię, no to są bardzo lubiane, bardzo popularne gry. <clears throat> Przepraszam. Więc jakby jeżeli jesteście fanami tego typu gier i lubicie na przykład Uwe Rosenberga, to myślę, że Nova Luna jest absolutnie do polecenia dla Was. Ja osobiście po prostu powiem szczerze, to jest też taka kwestia, że ja mam te wszystkie gry, o których powiedziałem przed chwilą. Mam, grałem, gram, lubię. I ja po prostu powiem szczerze, dla mnie kolejna gra jakby nie jest może mi potrzebna w kolekcji. Tak bym powiedział. Nie czuję potrzeby, żeby mieć koniecznie Nową Lunę u siebie na półce i proponować akurat Nową Lunę, jak będę grał. A jakby chciał jakąś grę wyciągnąć, no po prostu. Natomiast jeżeli ktoś mi zaproponuje, bo będziemy gdzieś tam w towarzystwie i będzie opcja zagrania w coś i ktoś rzuci hasło i może Nowa Luna, nie ma problemu, chętnie zagram, mogę zagrać. To jest ta ocena u mnie. Mówię, no nie jest to Nie jest tak, że w tej grze mogę się do czegoś konkretnego przyczepić, bo jest to dobrze wykonana, sprytnie przemyślana i bardzo satysfakcjonująca gra, w którą się naprawdę bardzo dobrze gra, więc powiem Wam tak, gdybym nie miał tego typu gier w kolekcji, na przykład gdybym nie miał Azula, gdybym nie miał Riffa i Sagrady i tak dalej, to pewnie tak, pewnie bym to, o kurde, fajna, ciekawa, wezmę sobie do kolekcji. Natomiast mówię, tylko i wyłącznie ze względu na to, że mam te inne gry, to po prostu tej akurat już nie czuję potrzeby, żeby ją mieć. Natomiast jeżeli Wy na przykład podoba się Wam ta koncepcja po obejrzeniu zasad, nie macie za dużo tego typu gier w kolekcji, zapraszam. Gra nie jest droga, prosto można się nauczyć, jest trochę kombinowania, jest trochę główkowania, gdzie co ułożyć. Bardzo lubię to główkowanie na zasadzie, jak najsprytniej trafić, żeby jednym elementem jakby załatwić kilka zadań. To jest bardzo ciekawe. To się udaje zrobić parę razy, to jest kluczowe moim zdaniem do wygranej, żeby parę razy takich chwycić i kombinowanie jak to zrobić naprawdę przynosi trochę frajdy. Jest troszkę czekania na swoją kolejkę czasami, no to trzeba przyznać, a to jest tego typu gra, gdzie interakcji praktycznie nie ma. Chyba że ktoś nam sprzątnie kafelek, na który bardzo, bardzo liczyliśmy, no ale no, to się rzadko zdarza, jeszcze rzadziej prowadzi do frustracji, takiej prawdziwej frustracji. Więc jakby, no mówię, no jak ktoś rozgrywa swoją turę, a na przykład rozgrywa tego trochę, no to troszkę trzeba na swoją kolejkę czekać. Ale przeważnie jakby jest to tyle zrozumiałe, że to, że musimy czekać długo na swoją kolejkę, jest bezpośrednią konsekwencją mojej decyzji, tak? Ja zdecydowałem, żeby wziąć taki kafel, a nie inny, no i teraz jestem dlatego o tyle z przodu, no i muszę teraz czekać na swoją kolejkę. No więc, no mówię, troszkę naszej winy w tym wszystkim jest. I jakby w tym momencie lepiej to znosimy. Tyle tak naprawdę, więcej tutaj do powiedzenia na temat tej gry nie mam. Ogólnie mogę polecić, ale mówię, ja osobiście w tej gry u siebie w kolekcji może nie będę zatrzymywał, ale jeżeli mówię, nie macie tego typu gier za dużo, bardzo, bardzo polecam się jej przyjrzeć, bo jest na pewno sprytnie zaplanowana, przemyślana, nie jest za długa, nie jest za krótka, dobrze wykonana, sprytna, kolejna mała, prosta gra Uwe Rosenberga. Tyle ode mnie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję wydawnictwu Lucky Duck Games Polska za przesłanie mi tej gry do recenzji. A Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.